Już po raz trzynasty na początku października w Przemyskim Ośrodku Sportu i Rekreacji odbył się turniej halowej piłki nożnej służb mundurowych o Puchar Prezydenta Miasta Przemyśla.
Jeżeli dzisiaj y, gramy fair play na boisku z kolegami ze Straży Granicznej, z innych służb mundurowych, to później nam się również lepiej rozmawia na tej niwie służbowej. Po każdym zakończonym turnieju, po rozdaniu nagród, dyplomów, yy, pucharów, pytają się, czy w przyszłym roku będziecie organizować. Jak będziecie organizować, to bez nas na pewno nie. Chcą do nas przyjeżdżać zespoły nawet z tak odległego zakątka Polski jak Gdynia. Każda forma integracji jest dobra, w związku z tym również i piłka nożna, której niekoniecznie jestem zwolennikiem.
W turnieju wystartowało dziesięć drużyn, wśród nich były reprezentacje trzynastego Dywizjonu Trałowców Marynarki Wojennej Gdynia, Izby Celnej w Przemyślu, pierwszego Batalionu Czołgów w Żurawicy, piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich w Przemyślu, Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej w Przemyślu, Państwowej Straży Pożarnej w Przemyślu, Straży Miejskiej z Warszawy, Nowego Sącza, Tarnobrzega oraz organizator turnieju Straż Miejska w Przemyślu. Wielokrotny zdobywca pucharu Straż Miejska z Warszawy w meczu finałowym przegrała z piątym Batalionem Czołgów w Żurawicy, ale jako najlepsza drużyna Straży Miejskich w Polsce zdobyła puchar komendanta Straży Miejskiej w Przemyślu. Na trzecim stopniu podium stanęła drużyna Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej w Przemyślu, wygrywając w meczu o trzecie miejsce ze Strażą Miejską z Nowego Sącza.
Takie jak dzisiejszy turniej pozwalają nam utrzymywać sprawność fizyczną, kondycję. Jednocześnie przez cały rok bawimy się również piłką, a dzięki temu możemy później na ulicy chociażby szybciej podbiec. <laughs> Od samego początku tu w Przemyślu byliśmy zapraszani i bardzo chętnie przyjeżdżamy. Mam wrażenie, że ten sport bardzo ewoluuje. Nawet drużyny, które trzy cztery lata temu były uznawane za słabsze, w tym roku pokazują niesamowitą klasę, tak? Może my się starzejemy, a niektórzy nie. Natomiast rzeczywiście można powiedzieć, że jest to kapitalny sposób na spędzanie wolnego czasu, spotkanie się z przyjaciółmi, którymi się widzimy raz w roku najczęściej i świetna zabawa.
Piłkarsko może nie jesteśmy jakoś super przygotowani, ale na pewno ambicja nie pozwala nam tutaj odpuszczać i czasem, czasem wychodzą jakieś tam awantury. Tak po meczu zawsze jest przybicie piątki. No i wracamy jak do, do koleżeństwa. To na meczu nigdy nie ma kolegów, po meczu zawsze już piąteczka i, po, i, i, i koleżeństwo wraca.
Tegoroczny trzynasty turniej okazał się szczęśliwy dla mieszkańców schroniska dla zwierząt w Orzechowcach.
Była to zupełnie spontaniczna akcja, gdy nasi strażnicy miejscy zobaczyli mnie, że przychodzę na, na turniej. Wpadli na pomysł, by zrobić zbiórkę karmy na, na rzecz schroniska. Każda drużyna rzuciła parę pieniążków. W pobliżu była akurat jest e, duży supermarket, więc e, daleko nie trzeba było iść. Doszło do tego, że wykupili wszystką karmę, która była e, w tym supermarkecie i musieli szukać po prostu innego miejsca. Mam pod opieką e, ponad dwieście zwierząt, więc każda pomoc jest, jest bardzo ważna i także serdecznie dziękuję. Czapki z głów.